Siedzieliśmy po dwanaście godzin, siedem dni w tygodniu. Tak, to by szarpał więcej, no.
Więcej miał po prostu więcej. Próbować przetrwać kolejną dobę, <laughs> to, to nie dlatego, że dokładnie z panią Kazimierą po pracy o pracy.
Bo tak wygląda życie po trzydziestce. Dzień dobry Państwu. Ja bym jeszcze chciała jedną rzecz sprostować. Mówię tutaj tak o pracy po macoszemu, tak jakby mi w ogóle nie zależało, jakbym była jakimś leniem totalnym.
No.
Mam nadzieję, że nie będzie takiego odbioru <laughs> słuchaczy. Że ja się migam w ogóle od roboty i tylko szukam imprezy.
No.
Właśnie nie. Jestem rzetelnym pracownikiem, myślę.
Też tak uważam. Miałyśmy okazję razem pracować, tak?
Naprawdę. Miałyśmy okazję razem pracować.
I na pewno na tle mnie <laughs> wypadałaś dużo lepiej.
Ja po prostu nie lubię rzeczy bezsensownych robić.
Przykładałaś się bardziej.
Ja widzę y, takie luki, jakie pracodawcy popełniają w jakby realizując swoją wizję interesu, ale nie, y, nie konfrontując jej jakby z ludzką naturą i psychiką.
No, dobra. Przykład.
Przykład. No, teraz jest bardzo popularne takie coachowe podejście do prowadzenia biznesu. No i jakieś takie dziwne ograniczenia, jakieś nakazy ewidencji tego czasu pracy. To jest bardzo w teorii może pożyteczne i fajnie to wygląda na papierze i w jakiejś takiej symulacji. Aczkolwiek jeśli weźmiesz pod uwagę właśnie tą ludzką naturę i takie jakby przyzwyczajenia ludzi do pracy, bardzo często to utrudnia.
No, szczególnie przy kreatywnej pracy.
Przy kreatywnej pracy ma, tak. Jakby te ograniczenia i nakazy są, yy, nie sprzyjają jakby dobrej atmosferze i yy, jakby wydobyciu tej kreatywności i efektywności z pracy. Że ludzie jednak potrzebują takiej przestrzeni jakby...
No, ja bym, wo- ja bym wolała za efekt być oceniana.
Tak, na pewno.
No, to by mnie bardziej motywowało, no.
Mieć jakieś ramy czasowe, ale jakby w ramach tego czasu sama decydujesz, co robisz jakby.
Tak, ale że sama decydujesz, no, i w jaki sposób do, dojdziesz do tego efektu i to od ciebie zależy, nie?
Nie mówię o pracy, w której ty musisz być po prostu dla klienta, czy no to jest inny typ, ale w pracy kreatywnej może być tak, że masz ośmiogodzinny dzień pracy, co też myślę, że lepiej by się sprawdziły takie elastyczne godziny, nawet jeśli siedzisz sześć godzin, ale zrobiłaś to, co trzeba. Właśnie to jest dziwne, że ludzie y, tacy zarządzający albo właściciele firm myślą, że jeżeli oni, masz umowę na osiem godzin oczywiście, jeżeli ty będziesz te osiem godzin siedziała, to ty zrobisz jakoś o wiele więcej pracy niż gdybyś siedziała sześć godzin, nie?
No, ale ja byłam w takiej pracy, gdzie mój przełożony mówił, że wiesz, że z tych ośmiu, które siedzimy, to sześć jest efektywnych.
A to nie jest prawda.
I on jakby to już zakładał, jak przewidywał dla nas pracę, nie?
Aha, no to mądre.
No.
No to jest właśnie mądre podejście. A takie, że
Tak, no ale z drugiej strony fajnie by było na sześć pracować.
I wtedy tylko ciekawe, czy by, <laughs> tak, właśnie, ciekawe, czy by po prostu pracownik byłby na tyle zdyscyplinowany, nie?
Praca cztery.
Żeby odpuścił sobie internet albo paplaninkę, nie?
Internet?
Żeby rzeczywiście te sześć było takie zbite, nie?
Myślę, że tak. Myślę, że w pracy takiej umysłowej osiem godzin to jest po prostu no, za dużo.
Bo to jest taki...
Nie, nie da się przez osiem godzin intensywnie myśleć i wymyślać rozwiązań i jeszcze, wiesz, przy tym, że musisz jakieś dziwne rzeczy takie coachowe wypełniać, jakieś ankiety, ewidencję czasu pracy.
No, a jakbyś pracowała sześć godzin, tak?
Nie zdążysz się tak zmęczyć i znudzić. Myślę, że czujesz wtedy, że masz mniej czasu i wtedy też pracujesz jakby tak efektywniej.
Efektywniej. No, w sumie jak ja mam mniej czasu, to tak jest, nie? To tak jak w domu siedzisz i, nie wiem, masz napięty grafik, no to jeszcze gdzieś tam upchniesz, nie wiem, czyszczenie kawy, kawiarki albo coś, a jak siedzisz i masz cały dzień wolny, no to ciężej to upchnąć jednak.
No, ciekawe porównanie. Tak, jak ja mam godzinę, to ja tu potrafię obskoczyć dwa prania.
Tak.
Normalnie na sucho odkurzanie, na mokro podłoga, zmywara w ogóle, ogar kuchni, taki na szybko, wiesz, zgarnięcie <laughs> rzeczy z wieczora.
No.
No i jeszcze małego na drugiej ręce. Mam, normalnie.
No nie, no. No ja też tak uważam, no.
Godzina, a gdybym miała na to cały dzień, to by mi się to rozwlekło na cały dzień.
No w Finlandii są już takie badania, że chyba wzięli taką grupę ludzi, że po sześć godzin i mogli wybrać sobie pracownicy, czy będą codziennie po sześć godzin, czy tam cztery dni w tygodniu wybierają pracować.
No, jak wybrali?
Ja bym wzięła... Nie, dla mnie zdecydowanie. Ja już wiem, dla mnie sześć godzin.
Ja też sześć godzin, tak.
To jest umiarkowane. Ja dążę do balansu, żeby to było wszystko zrównoważone, nie?
Nie, bo mnie by to nie urządziło, że ja muszę jeszcze szybciej i więcej robić. Znaczy nie mówimy to o ośmiu godzinach, bo tak jest normalnie.
Mm.
<laughs> Ale na przykład, że dziesięć godzin robisz, albo dwanaście i masz dwa dni więcej wolne, czyli masz czterodniowy weekend.
No. Nie.
Ja też nie.
Nie, ja już w ogóle po dwunastej, jak ja wychodzę z roboty, to ja już się muszę mega skupić za...
Po dwunastu to w ogóle, żeby dojechać do domu.
Ja muszę się skupić dokładnie za kierownicą, żeby dojechać. Już nie jestem pewna, czy ten umysł jest w stanie jeszcze się skoncentrować na tyle. No ale to zależy też od roboty, nie? Że co robisz?
Moja pierwsza praca taka po studiach, taka już w branży, yy, była taka, że yy, bo nie wiem, czy wspominałaś w swoim pierwszym odcinku, ale nasza branża po, yy, często yy, polega na tym, że jest bardzo dużo roboty w krótkim czasie albo nie ma roboty.
Nie, nie poruszałam tego tematu, ale to prawda, no.
No jak jest dużo, no to oczywiście Nie ma więcej ludzi, tylko tyle samo, więc ci sami ludzie muszą więcej o wiele pracować.
Tak, tak jest.
Przez to robić nadgodziny. E, aczkolwiek to w sumie lepsza opcja niż zatrudnianie ludzi na ten czas, kiedy jest więcej roboty, a później zwalnianie ich, kiedy nie ma.
Nie, dlatego tak wszedł teraz w nawyk te wynajmowanie ludzi między firmami, nie?
A, no tak.
Że ludzie sobie wynajmują pracowników, no po, dlatego to powstało.
No tak, to jest... No, tak. No w każdym razie moja pierwsza praca w ogóle strasznie dużo nadgodzin musiałam robić, tak że siedzieliśmy po dwanaście godzin, siedem dni w tygodniu, że nie miałam czasu iść zrobić zakupów spożywczych, bo już wszystkie sklepy spożywcze były zamknięte po mojej robocie.
A wstrzymywałaś sikanie w czasie roboty?
Nie.
Bo to ostatnio gadam z dziewczynami, dużo to robi.
Z tego co pamiętam, to nie. Naprawdę?
<laughs> No.
Znaczy ja może czasem wstrzymuję sikanie, ale to z mojego lenistwa wynika, że po prostu nie chcę się wstać i czekam do granicy.
A. <laughs>
<laughs> Jeśli mogę tutaj poruszyć ten temat fizjologiczny.
Jak najbardziej.
Dobra, ale ja nie o tym. Aha, że właśnie jak poszłam, to była moja pierwsza praca taka poważna po studiach. Wtedy jak ktoś ci mówi, że nadgodziny są do zrobienia, no to ty puszczasz normalnie głowę i mówisz, tak jest, nie?
I robisz. Tak jest.
I siedzisz i w ogóle taka presja też innych ludzi działa, że jakby wystarczy, że najsłabszą osobę do tego przymuszą i jakby wtedy już reszta czuje, że dobra, wszyscy to robią, więc ja też muszę.
Tak. No. No bo też nie chcesz zawieść teamu całego swojego.
Tak, właśnie to jest, tak psychologia jest skonstruowana, że to ty zawodzisz nie pracodawcę, który nie może od ciebie tego żądać, bo nie ma prawa, tylko wtedy ludzi, swoich kumpli zawodzisz.
No. Tak. Tak, no ale to jest bzdura, no.
No wiadomo, że tak, ale jak masz dwadzieścia cztery lata, no to nie wiesz tego, nie?
Każdy powinien pomyśleć o tym, <laughs> że, że pracodawca powinien...
Nie musicie robić nadgodzin.
No nie, nie, poddaję się. Tak jest. <laughs>
Możecie zawsze powiedzieć nie. <laughs>
Tak. I trzymajmy się tego, no. Oczywiście, no, mi się wydaje, że w każdej pracy są jakieś nadgodziny, jeżeli to jest...
To się zdarza, ale nie jeżeli to jest polityka firmy.
Yy...
<laughs>
Tak, jeżeli tak ma wyglądać prowadzenie projektu, to uważam, że to po prostu jest źle prowadzone. Jest za mało ludzi, nie? I każdy sobie niech pomyśli, jak będzie chociaż troszeczkę zły na tego, kto wychodzi tam sobie po szesnastej do domu, tak?
Tak, bądźcie tego świadomi.
Odebrać dzieci z przedszkola, robić zakupy, kurna, odkurzać, żyć i próbować przetrwać kolejną dobę.
Żyć po prostu.
<laughs> To, to nie dlatego, że...
Bo tak wygląda życie po trzydziestce.
<laughs> Dokładnie. To nie dlatego, że on ma was w dupie, on ma też inne rzeczy do zrobienia, ale to nie jest jego wina, że ty siedzisz teraz i nie wykonujesz jego pracy, tak jak ci bardzo często wmawia <laughs> pracodawca i z tym też się spotkałam, tylko za mało osób jest do zrobienia tej pracy, no. No właśnie nie wiem.
A, warto zapytać, warto zapytać jako pracownik potencjalny, jak jest czasem w ogóle z czasem pracy, nie?
A, jak u was z nadgodzinami wygląda?
Czy, się zda- czy zdarzają się nadgodziny i tak dalej.
A, i dokładnie. No i warto się spytać jednak, czy są płatne, bo wcale nie jest to takie oczywiste, to od razu przyznam.
I wtedy można od razu powiedzieć, że tak,
No, pff, w ilu firmach słyszałam, że zostajesz tak po prostu, żeby skończyć pracę i żeby z czystym sumieniem wrócić do domku, no, że tak, że o, o weekendzie tak, że zasłużyłam na ten weekend, nie, że wiesz, no.
Naprawdę? O, walczysz o swoje czyste sumienie? To jest twoja nagroda? O matko.
Nie, no
Ale ja się śmieję teraz, ale wiem, jak łatwo taką atmosferę i takie poczucie w pracowniku stworzyć.
tak, a jeszcze jak jesteś zupełnie nowym, wyobraź sobie, jesteś w nowym e, środowisku, nie znasz ludzi, nie?
Bardzo łatwo, nawet w silnej osobie. W silnej osobie. Tak.
I nagle oni wszyscy tak, tak, zostaję, a ty co zrobisz? Teraz jesteś po tygodniu, nie?
No.
Pracy.
Może być wtedy najgorszą osobą na świecie.
No, i, na, i no tak, nie pomagasz grupie?
Już od razu nielubianą.
No nie, nie. Tak nie powinno to wyglądać.
To ta, co nie zostaje. Już nie masz imienia nawet. <laughs> No Jezu, a niestety, kurczę, trafia się do nowego środowiska wśród różnych ludzi, naprawdę z różnych środowisk, tak?
<laughs>
Różne charaktery się spotykają. Tak specyficzna to jest sytuacja, no bo jednak w życiu masz wpływ na to, z kim kontakty utrzymujesz, nie? Nawet z rodziną <laughs> możesz zerwać kontakty, ale ze współpracownikami nie.
No. No, no ale to jest tak jak szkoła. Szkoła cię do tego przygotowuje. Szkoła też spotykasz. Fakt, że w szkole w jednym roczniku już spotykasz wszystkich, nie? Że to nie jest naturalne, no bo w pracy jednak zazwyczaj masz różnych.
No tak, tak, tak. A tutaj jest... No i też często łączy was jakby lokalizacja, nie?
Tak, no. No i w jednym i w drugim też tak może być, nie?
No dobra, w każdym razie dążę do tego, że kurde, jednak warto dobrze żyć z tymi ludźmi, pomimo różnic. Ale też bardzo łatwo w ogóle być wykluczonym z takiej grupy. Szczególnie jak jesteś nowy.
O je, no, no, <laughs> to jest w ogóle temat na oddzielny podcast, jak tutaj w ogóle e, kupić się w grupę albo jak łatwo zmanipulować grupą.
No. Jak dobrze żyć.
No to naprawdę to, że ktoś jest nielubiany w jakiejś grupie, to w innej grupie może być e, liderem.
Tak.
To
I to nie zależy w ogóle od zdolności żadnych zawodowych, nie?
nie, to jest często, może być przypadek.
To nawet nie zależy od ciebie, tylko to może być przypadek, że inna osoba, lider w grupie może być jakoś negatywnie nastawiony w ogóle z dziwacznego powodu, którego ty nawet nigdy nie poznasz.
Może być przypadek. Tak. Tak, <laughs> też tak uważam.
<laughs>
Ja kiedyś, kiedyś e, taki artykuł czytałam o mobbingu, że właśnie ci ludzie, którzy tego doświadczyli, bo często jest tak, że mobbing jest taki skoncentrowany, nie? Że nie tyczy się wszystkich na przykład w grupie, tylko tam ten, no, najsłabszej albo dwóch, tam parę osób jest wybieranych, nie?
Mhm. Najsłabszej jednostki.
No i te osoby później jak się mierzą z tym na terapiach, to właśnie opowiadały, że e, oni e, w innych grupach idą do innej pracy już nie są tymi ofiarami, po prostu tego dnia trafiły, no.
No, no. Tak, bo to taka dynamika tej grupy, no.
No, dokładnie.
Tak, to nawet kwestia tego, że te, tego dnia ktoś ma gorszy humor.
Jezu, no ale to sobie jest jak w szkole, kurda. Pierwszy dzień, tydzień w szkole, ksywę jedną załapiesz, już przez następne trzy lata masz ją, no.
Tak.
To jest twoja pierwsza praca tak <laughs> naprawdę.
Jest świetnie.
Byłaś kiedyś po podwyżkę, także...
Byłam, tak jak mówię, byłam po podwyżkę i w ramach nagrody pocieszenia dostałam umowę o pracę, co mnie w sumie uratowało, bo dosłownie miesiąc później była seria zwolnień tych ludzi, którzy nie mają umowy o pracę.
No i co powiedziałaś?
Także fajnie. No ale dobra, podwyżka. W ogóle w Polsce jest taka kultura, że pójść po podwyżkę to jest jakiś wstyd albo w ogóle yy, taki problem.
No, to chyba tylko w naszym roczniku już. To młode to idą jak kurna, ta, jak po swoje.
Tak? Normalnie? No dobra, to mówię o naszym pokoleniu, że tak powiem.
No, żeby było trzydzieści...
trzydzieści plus.
<laughs> Tak się oceniasz.
No.
Pierwsza połowa trzydziestu?
Tak, jeszcze tak.
<laughs> No.
Yy, w ogóle myślę, że moi, ja i mi podobni <laughs> muszą mieć powód, żeby pójść po, po podwyżkę. Że nie wiem, że dopięli jakiś yy, ten projekt albo kończy im się umowa i wtedy to jest taki pretekst, nie?
Tak? No. No tak, no dobra, no to przy umowie to wiadomo.
Że mało ludzi tak po prostu z dnia na dzień myśli sobie, ja w sumie za mało zarabiam. Że i, i wtedy idą powiedzieć, że chcę więcej, nie?
No bo teraz wyczaj ten moment, nie? W którym iść.
Tak, to trzeba jeden moment, no to jest kluczowe.
No po pierwsze, co musi być? Firma musi dobrze prosperować w tym, w tym momencie, żeby pracodawcy było stać po prostu na to argumenty.
Tak. No, niestety.
Najlepiej być właśnie, tak jak mówisz, w dobrym projekcie jakimś, który tam się zaangażowało mocno i są widoczne efekty. No bo chyba nie pójdziesz, jak zjebiesz projekt i pójdziesz, a ja bym chciała.
No. Nie. Musicie to wtedy przeczekać. <laughs> Przynajmniej miesiąc.
<laughs>
Mm, co tam jeszcze musi się zgadzać?
No dobra, pukasz i zapowiadasz się szefowi, czy przychodzisz z bombą i mówisz,
Oczywiście. Nie, zapowiadam się, czy możemy porozmawiać.
a no właśnie, klasyk.
<laughs> I on zazwyczaj mówi, nie mam dzisiaj czasu, jutro albo za tydzień.
No i co, umawiasz się tam u sekretarki albo, albo po prostu z nim.
Z nim, no.
Czy idziesz znowu bomby za tydzień?
Nie, to też umawiam. Nie wiem czemu, takie mam poczucie, że muszę w ogóle prosić o pozwolenie.
No dobra. No i dobra, pukasz do gabinetu. Cześć, tak jak się umawialiśmy, przyszłam. I co dalej?
Yy, moje taki klasyczek.
No.
Chciałabym porozmawiać o finansach.
<laughs> Prosto i na temat.
Normalnie, nie ma się co czaić. Nie, nie różnie ludzie podchodzą. Najpierw mówią, a wie, wie pan, ostatnio coś tam i zaczynają od swoich zasług, nie? Taka jest też ten metoda.
<laughs> Technika, no. <laughs>
No ja wolę tak od razu, żeby wiedział o czym. Że tutaj nie bajeruję mu, nie koloruję.
No ale czekasz na to takie pytanie, no w jakiej sprawie przychodzisz, czy, czy od razu jedziesz od wejścia?
Jezu, nie wiem, ja nie byłam aż tak bardzo dużo po podwyżkę.
No ja też nie.
Chciałabym porozmawiać o finansach.
No.
<laughs> Nie, no, słucham. A to mówię cytat taki z mojej przebytej rozmowy. No i, a nie, sorry, bo on chyba się spodziewał, no bo ja długo w sumie pracowałam za mar- tak zwane marne grosze.
Przy, też wspomnę, że to była ta firma, w której się nadgodziny bardzo dużo robiło. No ile? No już wiedział, kurde, że mi mało płaci, no też trzeba ocenić tak realnie, czy po prostu się zarabia tyle, ile rynek na to pozwala, nie? No bo nie można, wiadomo, wyskoczyć nagle z jakąś z kosmosu kwotą. No kurczę, musimy przerwać na chwilkę.
Tak jest. Okej. Małe bobo się obudziło. Dobra, już jesteśmy. Małe bobo miało nogę uwięzioną, tak?
<laughs> Tak, trzeba klasyk.
<laughs> Szczebelka. Tak jest. Już jest. Dobra, na czym skończyłyśmy? Na podwyżkach, że idziesz do szefa, on już wie, że ty chcesz podwyżkę, no i zaczyna się ile?
A, że trzeba, że trzeba generalnie rozeznać rynek, nie? Żeby nie prze, przekalkulować.
No to co to znaczy? No warto mieć informację, ile koledzy zarabiają, czy nie.
No właśnie, właśnie. To jest taki problem, że większość pracodawców sobie zastrzega, że nie można rozmawiać o swoich wynagrodzeniach.
To jest...
I też dużo ludzi nie chce o tym gadać. No, różne. Jakie ty masz do tego podejście? Gadasz o pieniądzach, czy nie? Jak ktoś cię zapyta, ile zarabiasz.
Gadam. Gadam.
No ja uważam, że to jest uczciwe w ogóle.
<laughs> Taka jestem.
W wielu krajach są takie widełki jawne w ogóle, nie?
Tak.
Że można wejść i zobaczyć, ile twój sąsiad zarabia.
Tak, ja pracowałam już. Ja pracowałam w firmie polskiej już, w której było właśnie powiedziane, że chcą, żeby każdy wiedział jawnie, ile jego koledzy na danym stanowisku zarabiają. Mieliśmy gazetkę, która wychodziła co miesiąc i były podane średnie na danym stanowisku podzielone na kobiety i mężczyznę.
No, no. I kto więcej zarabiał?
No, <laughs> jak myślisz? Jak myślisz?
Tak? Czyli więcej zarabiali faceci na tych samych stanowiskach?
No, potem oczywiście poszła cała grupa kobiet po podwyżki po tym, jak się okazało, że na tym samym stanowisku faceci zarabiają więcej.
No, no, no. No tak, kurde, co to ma być?
Ale szanuję firmę, że się zdecydowała i ogłosili te <laughs> wyniki, tak?
No, wiesz.
Także każdy miał szansę, ale oczywiście jak poszły kobiety po podwyżki, panowie też poszli.
<laughs>
I ta dysproporcja nadal mi się wydaje, że została. No ale e, jakby na plus, że niektóre firmy chcą, żeby to było jawne, żeby to nie była jakaś tajemnica. No, no ja jestem za tym.
Mhm. Ja też, no kurde.
Ja nie jestem za tym, bo nawet jak ja wiem, że ktoś więcej umie, więcej yy, ogarnia, niech zarabia więcej, jasne. Bo chyba, nie wiem, jedynym sprzeciwem, żeby tego nie ujawniać, jest to, że inni ludzie by mieli pretensje, że ktoś zarabia więcej, a ktoś mniej, tak?
Może reszta przyjdzie po podwyżki, jakby, żeby dorównać do tego, kto najwięcej.
No tak, ale no nie wiem, no nie, nie poszła po podwyżkę, bo jakiś kolega, który ogarnia, yy, zarabia więcej.
No dobra, ale to jest...
Dopiero bym poszła, jakbym wiedziała, że ogarniam tyle, co on i albo, albo i więcej, żebym chciała podobnie zarabiać. No to wtedy bym poszła, ale nie poszłabym, jakbym wiedziała, że on jest lepszy, no.
No wiadomo, ale to jest takie podejście, że Każdy zarabia za to, co potrafi. <laughs> A niestety, niestety najczęściej jest to po prostu zależne od jakby negocjacji tej osoby na rozmowie kwalifikacyjnej, że to już jak wtedy sobie ustalisz jakiś wyższy pułap, no to już możesz więcej zarabiać niż osoba, która, wiesz, długo pracuje w firmie.
No fajnie by tak było. Tak. No, wiele osób mówi, że największe jakby podwyżki w swoim życiu mieli poprzez zmianę firm, że podbijali sobie, no.
Tak, tak, bo wtedy mogą przeskoczyć od razu, nie? No trudno osobie, która ileś zarabia, przeskoczyć nagle o jakąś kwotę większą niż, nie wiem.
Tak, bo zazwyczaj jest... Tak, bo to zawsze pracodawca patrzy, że to procent jakiś jest tej wcześniej, no.
Tak, procent. Często tak się to rozpatruje, że jak ktoś, powiedzmy, zarabia trzy tysiące, a chce teraz pięć i pół, no to jest duży przeskok dla pracodawcy, a osoba nowa, która przyjdzie, od razu może powiedzieć cztery i pół, powiedzmy, bo jest lepsza koniunktura akurat.
No. Tak jest.
Czyli tak naprawdę podwyżka też zależy oprócz zdolności negocjacyjnych od czasów, w których ktoś się zatrudnia.
Tak. Jak najbardziej.
A doświadczenie, no wiadomo, też są inne pewnie widoki dla kogoś z rokiem doświadczenia, inne dla jakiejś osoby naprawdę ogarniającej.
No, no ale fajnie by było dążyć jednak do tego, żeby to było...
No ale... No ale Jagoda.
Tak, będę, no.
Gdzieś.
<laughs> Będę pod Jagodą, tak.
<laughs> Zdradziłaś imię. Pod pseudonimem Jagoda.
<laughs> Tak jest.
Sama pracowałaś w firmach, w których osoby na tych samych stanowiskach z różnym doświadczeniem różnie zarabiały i to na niekorzyść osoby z większym doświadczeniem?
Tak.
No.
To w ogóle jakby nie miało znaczenia. Każdy, kto sobie wyszarpał więcej, miał po prostu więcej.
Tak, to wyszarpał więcej, no. Tak.
<laughs> Na tym to polega.
No tak.
Stara dobra szkoła.
No i dlatego pracodawcy nie chcą ujawniać, no bo zaraz ten, kto nie potrafi wyszarpać, też przylezie.
<laughs> Dokładnie.
A po co, skoro możemy mniej płacić?
No, niestety tak to wygląda.
No dobra, no czyli możesz tylko...
<laughs> Szarp się, po prostu szarp się.
Tak, szarp się, ale też w granicach rozsądku, wiadomo.
<laughs> Tak, no.
Ale wiadomo, zawsze lepiej jednak więcej powiedzieć, no bo jednak wtedy pracodawca tak się trochę przestraszy, że o kurde, aż tyle chcesz, no dobra, no to mu dam chociaż tyle i da ci więcej niż by sam zaproponował.
Ale mówisz ci, mówisz o podwyżce, tak? Że jak przyjdziesz.
Tak, no.
No dobra, i ty powiedziałaś, wracamy do twojej rozmowy.
Tak.
Powiedziałaś, ile chcesz więcej?
E, powiedziałam kwotę, on powiedział e, trochę mniej. Co mnie generalnie, finalnie, e, tak.
Ucieszyło. Ale dałaś taką zapasikiem?
Z zapasikiem.
No ale możesz chyba powiedzieć, czy nie? Yy, Że na przykład chciałaś tysiaka więcej, a dostałaś...
No, no więcej chyba nawet chciałam zaraz. <laughs> Kurde, jakby chciałam dwa tysiące więcej.
No co?
Ale byłam w, naprawdę w sytuacji, że mogłam tyle powiedzieć, bo nie, że nie byłam niezastąpiona, ale akurat była taka akcja, że było bardzo dużo pracy, za mało ludzi.
Zgodziłaś się. Kumam.
No i byłam cenionym jednak pracownikiem.
No rozumiem, i zarabiałaś?
I zagra- A, i sorry, zagrałam wabank.
Nie, i zarabiałaś mało. A, przyszłaś z wypowiedzeniem?
Wiesz, że tak? Jezus!
Tak! Oj, to to kurde, hardkorowo jak na pierwszą podwyżkę.
Tak, ja przyszłam z wypowiedzeniem. To nie była pierwsza podwyżka. To ja mieszałam dwie różne rzeczy w ogóle. Dwa różne, dwie różne rozmowy. <laughs> Sorry.
Trudne, ale...
Musimy porozmawiać o finansach.
<laughs>
Dobra, to była jedna sprawa. To nie pamiętam. To tam chyba parę stówek tylko wyszarpałam.
No.
Tak, ludzie, słuchajcie. <laughs> Za pierwszym razem, dobra, parę stów dostałam. Też byłam zadowolona na tamten czas, nie? Ale za drugim razem ja przyszłam z wypowiedzeniem. No tylko to już jest specyficzna sytuacja, że pracodawca musi chcieć cię zatrzymać. To musisz jakby coś wnosić do firmy.
No, nie, to możesz przegrać ten. To jest bank.
To jest bank.
No.
Ale można, ja wtedy mi zaproponował sam w ogóle dużą stawkę.
Czyli w dobrym momencie tak czy siak uderzyłaś.
I mnie kupił, aczkolwiek nie na długo, bo jednak pieniądze...
Wygrała inna firma.
Nie, nie chodzi o to. Chodzi o to, że dla mnie osobiście yy, pieniądze są ważne bardzo, ale jednak najważniejsza jest ta atmosfera w pracy panująca. Czyli ja nie mogę czuć, że ja w ogóle się zmuszam do tego i codziennie rano się zwlekam z łóżka po to, żeby jakiś koszmar ośmiogodzinny przeżywać.
Tak jest. Tak, ja tak samo mam. Dokładnie. No jednak to jest, kurczę, osiem godzin twojego życia, no.
To jest osiem godzin życia, to jest, kurde, przebywanie z ludźmi, blisko się jest z tymi ludźmi dosyć, nie?
Tak, ja, ja chcę po prostu być w uczciwej relacji jak najbardziej, a szanującej się.
Uczciwej takiej, że możesz po prostu po tych ośmiu godzinach wyjść i sobie pomyśleć, że to nie był jakiś stracony czas i musisz tylko to robić dla pieniędzy, nie?
Nie. Tak jest.
No, ciekawa jestem jak ludzie, jak słuchacze. <laughs> Bo ja znam też ludzi, którzy tylko dla pieniędzy pracują i w ogóle nie ma dla nich żadnego problemu, że robią jakąś beznadziejną rzecz, albo nie czują satysfakcji, albo to jest bezsensowne, albo ludzie w ogóle się nie dogadują z ludźmi, że to jest dla nich nieistotne zupełnie, dopóki jest kasa.
Tak, no. No. No wiem, no ja już...
Fajnie, w sumie zazdroszczę, no bo wszędzie możesz pracować. <laughs>
No, to prawda. Ale ja już byłam właśnie też w firmie, gdzie kasa była spoko bardzo, ale atmosfera już nie i ja sama doszłam do tego, że jednak po prostu to nie jest dla mnie, no.
No.
Ale byli tam ludzie, którzy tam już latami pracowali, czyli tak jak ty mówisz, był ten typ człowieka, który po prostu potrafi wyłączyć to, no.
Też byłam w takiej firmie dobrze zarabiającej.
No ja nie umiem tego rozgraniczyć.
Ja nie, ja nie chcę mi się chodzić po prostu do takiej pracy. Nie, że z lenistwa mi się nie chce, tylko
Tak.
Ja lubię wstać i sobie myśleć, fajnie, że spotkam tych ludzi, nawet jeżeli to nie są ci, co bym wybrała, nie wiadomo z jakiej grupy charakterów i tak dalej, ale to już są moi ludzie, kumacie, nie?
No. Tak.
Że to jest już mój człowiek, no.
Jak rodzina.
<laughs> Nawet może być ktoś, co się tak na co dzień trochę wkurwia, nie?
O.
Ale kurwa, no tak zatroszczyłabym się o niego, jakby był chory. <laughs> A jak?
Przyniosłabyśmy ciepłą zupę.
Oczywiście, że tak, bo to jest, bo to jest mój człowiek, no to jest mój człowiek i nie wiem, wiem, że w takiej sytuacji mam nadzieję, że wie, żeby mógł liczyć na mnie, a ja na niego, no po prostu i, i takie relacje sobie cenię.
W pracy. Mm, okay.
<laughs> Nawet jak kogoś tak nie przypadam, nie?
A co uważasz, że najbardziej łączy ludzi w pracy?
Kurwa, chujowy szef niestety.
Chujowy szef, nie? U mnie też.
No nie.
Nie ma nic bardziej łączącego pracowników niż niekorzystne jakby ogólnie warunki pracy albo szef wkurwiający.
<laughs> No niestety, no. A najgorzej, no a jak masz spoko szefa? I co wtedy? Może jakaś nienawiść do kierownika jakiegoś?
Ja pracowałam w firmie, która była bardzo spoko, nic nie było do zarzucenia w firmie i wtedy właśnie między ludźmi jest gorzej, no bo oni jakby rywalizują, nie?
No.
Trochę.
To, to jest rada dla szefów, po prostu powinni <laughs> być chujami, no.
I każdy, każdy był tak zakokoszony w takich super waruneczkach, że bardzo tego bronił, nie, nie pozwolił sobie jakby zaburzyć tego spokoju, co też na pracę gorzej wpływało, no bo każdy jakby chciał mieć jak najwygodniej, wiesz, zrzucał trochę odpowiedzialności na kogoś innego, no to było naprawdę szkoła charakteru, <laughs> dżungla.
No. A. Mhm. Odpowiedzialności? No dobra, no to teraz ty masz firmę, nie? No to chyba, no nie chcesz być tym złym szefem, nie? W sensie, że nie chcesz być tym chujem. <laughs> Ale no to warto wtedy kierownika chuja <laughs> zatrudnić, do którego będą ci przychodzić pracownicy, żeby ominąć go.
Wierzę jednak w to, że jednak dobre warunki pracy są bardziej korzystne.
Chciałabym. <laughs> Chciałabym, żeby tak było.
Nie chcę myśleć, że kurde, tylko dobrą pracę można wynegocjować w ogóle strachem. No bo wtedy już pozostaje nam czekać do emerytury w ogóle w płaczu.
No w płaczu, przecież my już nie będziemy miały emerytury, Kazimierza. <laughs>
<laughs> No dlatego no, czas na kupno mieszkania na wynajem też już minął.
To, to my co? My musimy coś wymyśleć jeszcze. No ja w ogóle będę zachęcać tutaj moich gości do wspólnego okrzyku w ramach możliwości, żeby Bobo się nie obudziło, po pracy o pracy.
No, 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 wiadomo.
Także jedziemy, Kazimiera.
No, okej. Na trzy, dwa, jeden, czy na mrugnięcie okiem?
Tak. <laughs> Trzy, dwa.
Ale czekaj, to będzie ta la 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 la, czy ta la la ta la la.
O Jezu, nie wiem. <laughs>
No, no dobra, każda niech swoją, swój flow puści.
Dobra, jedziemy. No, jesteś pierwszym gościem, możesz to zapoczątkować i wszyscy będą...
No. O, i będzie na moją nutę?
Tak, i wszyscy będą chcieli tak samo jak ty.
Zajebiście.
<laughs> No dobra.
No to ja mówię, czy ty? trzy, cztery czy trzy, dwa, jeden?
Nie wiem, jak chcesz.
Co ty to za inicjatywa?
Trzy, dwa, jeden.
Po pracy!
O,
O pracy!
klasyk!
Totalnie inaczej to zaśpiewaliśmy.
<laughs> Dokładnie. Ale dobrze, tu byłaś blisko mikrofonu, to będzie okej.
Dobra.
Dobra.
Ale nie wiem, czy będzie to wygodne.
Nara!
Nara.